Mnie akurat nie przeszkadza. Do wszystkiego się można przyzwyczaić. Jest taka konieczność, należy to robić i tyle.
Zrobiona.
Jak?
Domowym, chałupniczym sposobem.
Sama pani robiła?
Nie, ciocia robiła.
Jak się pracuje w masce?
E, bardzo dobrze, bez żadnych problemów.
Tak samo jak bez maski?
Tak, tak, tylko okulary parują.
Trudno, no jest taka sytuacja i musimy nosić, tak, Jula? Mhm. Podoba Ci się ta maska?
No ładna. No sama wybrałam tą maskę.
Maseczki te będą dostarczane dla osób najbardziej potrzebujących, dla naszych seniorów z terenu gminy Goleniów.
Przy maseczkach około szesnastu osób pracuje codziennie, plus cztery osoby druga zmiana.